No widzowie, ja jestem Trako. Jak pewnie wiecie, ostatnio do Fortnite'a wbił Spider-Man, czyli Miles Morales i Spider-Man 2099. Tu, słuchajcie, ich mamy. Niedługo sobie na pewno ich kupię, tylko po prostu teraz nie mam akurat V-dolcy. No, Miles Morales akurat bardzo fajnie wygląda. I w dzisiejszym, słuchajcie, filmie spróbujemy dostać Spider-Manki Spider-Mana. Nie wiem, jak się je dostaje. Może je dostaniemy, może nie. Zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, a my już lecimy. Jesteśmy aktualnie w grze. Dobra, myślę tak, gdzie sobie polecieć i myślę, że polecimy sobie na kowadło. Na dobry początek. Nie wiem za bardzo, co się... Oha, tu są te tyrolki, dobra. Ja tyrolki teraz wszędzie tak jakby dodali. Tu mamy broń. Okej, ten chłop już mam bardzo mało. O, okej. Czy ja właśnie nie dostałem żadnej broni? Aha, nie dostałem... A nie, dostałem pistolet, okej. Myślałem, że mnie oszukano. Perfidnie. Ale na szczęście nie. Dobra, pompka. Tu sobie tak, pyk, pyk. Okej, pierwszego zabiliśmy. Bekiranio? Coś takiego. Okej, ale jest stresik. Nie wiem, co tu się w ogóle dzieje, nie? Jakby chłopak mógł wychylić, bo widzę, że jest bardzo twardy. On się tam nie chce iść. Okej, dead pierwszy, znaczy drugi. Jezu, już byłem tak przestraszony, że go nie zabiję. A tam jest chłopek. Dobra, dobra, dobra. Okej, free fragrance. Chociaż było to trochę niebezpieczne, bo prawie zginąłem, ale to taki, tak wiecie, tak nie gadamy o tym po prostu. Jezus Maria, naprawdę nienawidzę tego, że jest tylko 500 maców teraz. Nie wiem, czy brać niebieskiego kombata. Tak, spróbujemy niebieskim kombatem, ale jeżeli zginiemy, to tylko przez to właśnie. Nawet jak go nie będę używał, to wszystko przez niebieskiego kombata. Który A, dobra, okej, tam. Nienawidzę tych botów. Okej, dobra. No i kozak zginął. Let's go, let's go, let's go. Jakby to było jeszcze na takich normalnych graczach, to byłoby lepiej oczywiście. Okej, dead. O Jezus Maria, nienawidzę tego. Ja cię. A tutaj big fight się szykuje. No ja uciekam, przecież ja nie chcę się z nim bić. Tak, kim ja jestem? Dobra, ale z nimi się już pobiję.
Okej, okej. Poczekamy, bo chyba oni mają Spidermanki. Da, poczekajcie, poczekamy sobie przy strefie. Da, let's go dead. Ja pierdzielę, wezmę te itemy. Co my tu mamy? Da, Mad Mist, okej. Ale tu nie ma w ogóle Spidermanków. Go, słuchajcie, let's go, 6 fragmentów. Tak to trzeba robić. Tak to się robi, a tam chyba jest typek. To jest ten, który się chciał ze mną bić? No i dead, let's go, kolejny. Tak, mamy rękawice Spidermana. Ja cię kręcę, widzowie, siódmy fragment dzisiaj mamy. Mamy siódmego, mamy Spidermanki. 47. Proszę, oby ich nie nerfili jak w poprzednim sezonie, naprawdę, proszę, proszę, proszę. Aha, dobra, okej. No i co? Czy Spidermanki są takie same? Chyba tak, jak najbardziej są takie same. No i teraz muzyczka jak rok temu, że ty, ty, ry, ty. Teraz Fortnite mega się postarał. Jestem bardzo dumny, bardzo, bardzo. Okej, lecimy, lecimy. Okej, tu jest, okej, tu padł już. Ale łatwiutko z wami, weźcie. Trakosem takie rzeczy, weźcie, co? Chłopie. Dobra, dostał, ale dostał.
Ale kraka ma. Dobra, przejął se. Okej, fajnie, że se przejął. Dumny jestem z niego. Kolejny. Dobra, nie chcę heavy sniper zaraz dostać. Byłoby fajnie. A ty, proszę pana, jeszcze się bijesz? Czy pan już się boi? No nie będę tańczył w sobie, bo zaraz mnie skupi tyłek. Aha. Ja pier... Okej. Dobra, to był ten podkręcony. No dobra, tu akurat mu przyznam, dobrze zagrał, bardzo dobrze. A ja wam bardzo chcę podziękować za ten film. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No słuchajcie, zostawcie łapeczkę w górę. O, dostaliśmy jeszcze nagrody jakieś. To są nagrody? Rytm Bębów i Tajko. Czy są jakieś w ogóle wyzwania? Gdzie sprawdzić wyzwania? A, tu są zadania, no tak. Czy są jakieś zadania? Nie ma zadania Spider-Manów. Więc, okej, akcja restart w ogóle muszę sobie zrobić, bo co można wygrać? W sumie nic ciekawego, ten kilo fajny tylko. Zdążyć 200 punktów, okej. Widzowie, ja wam chcę bardzo podziękować, mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Do następnego. Słuchajcie, z tego powodu, że niedługo będzie Dzień Dziecka, to mam dla was konkurs o gifta za 1000 fałdolcy. Jedyne, co musicie zrobić, to słuchajcie, mieć subskrybowany kanał, koniecznie z publicznymi subami. Jeżeli nie wiecie, jak je włączyć, to zobaczcie sobie między innymi poradnik Noziba. Musicie mieć łapeczkę w górę pod tym filmem. No i słuchajcie, być na serwerze Discord, TRAKOSY. I co? Wyniki będą 1 czerwca w Dzień Dziecka, więc powodzenia. No i to tyle. Do następnego. Nara, cześć!
Hit a lotto how I end up in a drop top. Sticky commas, yeah, I keep them in my lockbox. People follow me 'cause they know that they not raw. Got them biz on me, hella opposite. Got a Prada bag.